Dzień dobry bardzo. Mamy poniedziałek 14 czerwca i jesteśmy nieopodal miejscowości Klonowo w nadleśnictwie Zamrzenica. Wybieramy się dzisiaj nad Zalew Koronowski, na stary most kolejowy, który już jest nieczynny. Także zapraszamy serdecznie na relację. Z drogi asfaltowej wkraczamy na taką ścieżkę leśną. Ten teren jest bardzo podmokły, zacieniony, pełno błota, także no, komfort tutaj przejścia nie jest zbyt łatwy. Na jesieni zeszłego roku byliśmy tutaj rowerami, no i wcale nie było lepiej. Tutaj po naszej lewej stronie widać delikatny zarys za drzewami wody, ale tu jest mocno zakrzaczony ten obszar, także musimy obejść sobie to lasem i dopiero zobaczymy konkretny zbiornik. Troszeczkę tych krzaczków minęłam i podeszłam tutaj bliżej wody, bliżej tego jeziorka. Także już jest dosyć ciekawie, fajnie. Była jakaś zrywka, a tutaj leży piękny plaster sosnowy i sobie go dzisiaj wezmę, będzie działać jako podkładka pod kuchenkę na dzisiejszy obiadek.
Przed nami już widzimy wodę, także tam w tym kierunku podążamy. W tym miejscu szlak żółty nakazuje iść w prawo, skręcić w prawo. Także tak jak Włóczykij, prosto i w prawo, wzdłuż jeziorka. No hejka. Most, ten obiekt, do którego się pomału już zbliżamy, rozwieszony jest pomiędzy dwoma miejscowościami, Sokolem Kuźnią a Zamrzenicą. I jest to nieczynna linia numer 240, która leciała od Świecia nad Wisłą. Sam most powstał, z tego co wyczytaliśmy, w 1909 roku została uruchomiona ta linia. Tylko nie pamiętam, do którego roku działała. Jak gdzieś znajdziemy, to damy taką informację. No i co? W tej chwili jest to obiekt nieczynny. Teoretycznie nie wolno na niego wchodzić, <laughs> ale i to się da ominąć. Także zobaczycie za chwilkę, jak to wygląda z bliska. Tutaj widzimy jeszcze dawne tory, szyny, podkłady i tam idziemy, tam, tam, tam. Docieramy do słynnego mostu kolejowego, nieczynnego. Także za chwileczkę tam podejdziemy nieco bliżej i pokażemy ten przede wszystkim widok na wodę. <laughs> Imponujący.
Sprawa nie będzie prosta, ale chcemy się przeprawić na drugą stronę tego mostu. Także zobaczymy, czy nam się to za chwilę uda. Trzymajcie kciuki. No, Włóczykij daje radę, mimo swojego lęku wysokości. No, 3/4 mamy, a więcej. Tak 70-80% mamy już zdobyte. Także jest fajnie. Widoczki zacne. I kawałeczek taki, o, tyci, tyci, tyci jeszcze nam zostało. Ogólnie widoczek naprawdę jest super. Nie dość, że pogoda dopisuje. Woda czyściuteńka. Las zielony. Rewelacja. Komu w drogę, temu trampki. Jeszcze kawałeczek zostało, parę metrów do przejścia. Także trzeba to wreszcie ogarnąć. Przejść. Opi! Udało się.
Ja już sobie tutaj zeszłam na dół, pod most <laughs> dosłownie, żeby pokazać jego niesamowity kształt w całej okazałości. A wygląda on tak. Tam u góry na moście widzimy włóczykija. Natomiast tutaj widzimy całą konstrukcję tego mostu dawnego kolejowego. No i ten dolny pas kratownicy jest zawieszony tak nisko, dosłownie, nie wiem, może z pół metra od wody, gdyż sam most, sama nitka tej kolei powstała jeszcze zanim powstał sam Zalew Koronowski. Dopiero później w wyniku działań ludzkich zalano ten obszar wodą i powstał sam zalew.
No siemanko, jest po godzinie 19 i my już ruszamy w drogę powrotną. Także zostawiamy za sobą ten piękny most, Zalew Koronowski. Także przed nami miły, sympatyczny spacerek. Także dzięki serdeczne za uwagę i do następnego. Hej, pa!